First half game, we weren't really ready to play well today, and after 1-0 lead, we received few sloppy goals, but same continued a bit for the second half. For me, we were not ready to compete, conceded two easy goals, and the result is because of this.
Niestety przegrywamy się dzisiaj mecz. Moim zdaniem był tak naprawdę wyrównany mecz. Dużo walczyli, ale drużyna z Constractu była trochę skuteczniejsza. Popełniliśmy grube błędy. Będziemy dalej pracować.
Wiedzieliśmy, że Legia w tym sezonie jest zupełnie odmieniona, zupełnie inaczej pracują. Widać to, gdy przygotowujemy się do meczów. Tak też było. Zacięte spotkanie. My chcieliśmy się odgryźć po ostatniej wpadce ze Świeciem. No ale popełniliśmy też sporo błędów w defensywie. Straciliśmy aż 4 bramki i nad tym musimy jak najwięcej pracować.
Myślę, że dzisiaj troszeczkę się zrehabilitowaliśmy za poprzedni mecz, chociaż też nie ustrzegliśmy się błędów, ale przede wszystkim cieszymy się, że wygrywamy, bo zawsze po porażce najważniejsze są 3 punkty i dzisiaj wywozimy je z Warszawy, chociaż nie było łatwo, bo też znowu straciliśmy pierwszą bramkę, musimy troszkę wyciągnąć z tego lekcję, bo tracimy zbyt łatwo bramki, ale tak jak powiedziałem wcześniej, najważniejsze są dzisiaj 3 punkty.